Tu Między niebem a piekłem, między zdradą a szczęściem, próbujemy sobą być. Tu między niebem a piekłem, między fałszem a pięknem, pilnujemy marzeń
Tu jest jak na wojnie, codziennie musisz coś sobie zabić. Pokusa to twój wróg, a silna wola to karabin. Mam dość, nie chcę prawić morałów ludziom na darmo. Gdy czas mówi z lustra, że już pora się ogarnąć. Całe życie uczyłem się, na co kłaść nacisk, by w jednej sekundzie się w tym wszystkim zatracić. Codzienność może spaczyć, to diabeł w stroju mnicha. Między niebem a piekłem ja żyję i oddycham. Opuściłem kiedyś Polskę jak tonący okręt, by stracić co swojskie w imieniu tego, co godne. Dwie zespojone krople yin yang w moim życiu. Znów w Polsce, za oknem ta degeneracja widzów. To anioł i diabeł jak spisani kontraktem, który więcej przejmie na ziemi dusz i pragnień. My mamy wartę, tą kartę, mamy odwagę, rap salwę, tą bandę, dbamy o równowagę, tak.
Tu między niebem a piekłem, między zdradą a szczęściem, próbujemy sobą być. Tu między niebem a piekłem, między fałszem a pięknem, pilnujemy marzeń swych.
Wiara, nadzieja, miłość, życia mistyka. Dziś wszystko zapisują w plikach. Płyniemy ostatni rejs Titanica. Choć jeden cel, kochają i nienawidzą. Nie widzą, wzrok nie sięga już za horyzont. Siedzisz spokojnie, myśli są wściekłe, balansując między niebem a piekłem. Hipokryzja, śmierć w różowych szatach. Diabelska świta, mistrz Małgorzata, anioł i szatan. Granice gubisz, Dostojewski wiedział, o czym mówi. To pułapka, euforia w małych dawkach. Zatapiani w surrealizm jak Franz Kafka. Bujając w obłokach, na blokach i ławkach. Choć finał wszystkim jest znany, trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny niepokonany.
Tu między niebem a piekłem, między zdradą a szczęściem, próbujemy sobą być. Tu między niebem a piekłem, między fałszem a pięknem, pilnujemy marzeń swych.
Skrypta mane, zapisane pozostanie dla mnie. Dobra zwrota to jak święty sakrament. Przebyłem swoją podróż, krucjatę po pieniądz. Dziś zostaję z bliskimi, w lepszy sezon wierząc. Życie wśród pokus, by je poczuć znam za dobrze. Tu nieraz boskim życiem zorganizowałem pogrzeb. Słaba wola ostrzem, tu okazja to podstęp mają. Dla nas trumnę chcą, żebyśmy wbili gwoździe. Zamknięty jak wyklęty, bez dostępu do bram świętych. Miłość ciągnie na dno, a nienawiść każe pędzić. Zło dobre nęci, jak ostatni wybór na krawędzi. Odnajdę w sobie balans wśród zamieci dzisiejszych. Diabeł chce poświęcić, a Bóg ukrzyżować. Zagubieni w żywiołach, wice wersa moja droga. Dziś to nie slogan, dziś zbyt wyraźnie widzę. Od zawsze dobro i zło ma wspólną granicę.
Tu między niebem a Piekłem, między zdradą a szczęściem. Próbujemy sobą być tu między niebem a piekłem, między fałszem a pięknem. Pilnujemy marzeń swych tu między niebem a piekłem, między zdradą a szczęściem. Próbujemy sobą być tu między niebem a piekłem, między fałszem a pięknem. Pilnujemy marzeń swych.